Nie ma jak po Wietnamie rowerkiem popylać. Ale śliczny krajobraz. A za mną nasz tylny przewodnik. To chyba tak specjalnie sobie przejechaliśmy tędy. Okej, to jeszcze raz, bo wyłączony miałem mikrofon, a wyjeżdżamy z Việt Hải rowerkami i popylamy w takim pienińskim, można powiedzieć, klimacie, bo to jak trzy korony normalnie przed nami. Tyle, że spowite dżunglą. No pięknie. Dzisiaj mamy taki jak gdyby Lan Ha Bay, tylko na ziemi dzisiaj. <laughs> I co, jak Wam się podoba ten etap? <laughs> Dzisiaj mamy dużo zmian. Nie jest to ostatnia forma aktywności tego dnia. Na razie zasuwamy rowerkiem w kierunku wybrzeża, w otoczeniu gór i pięknej, pięknej roślinności. Do tego jeszcze światło popołudniowe. No prześlicznie. Mnóstwo hibiskusów wszędzie. Takich czerwonych i cytrynowo-żółtych. Czasem popiłować też trzeba pod górę. Szkoda, że nie można sfilmować tych niektórych motyli. Są trochę za szybkie, ale naprawdę są piękne. A zobaczcie, żółte hibiskusy. No tu jakaś inna grupka z naprzeciwka. Dużo fajnych ludzi tutaj poznajemy. Nasza grupa dzisiaj jest polsko-francusko, nepalska, szkocko-brytyjska. Bardzo fajna, wesoła. Kilkanaście osób. Z wieloma osobami sobie pogadaliśmy i mamy też nowe kontakty. Na Nepal właśnie. <laughs> Na Nepal. Te górki, które mijamy, przypominają właśnie mijane wczoraj wyspy w zatoce Halong i Lan Ha.
Także jak gdyby są przedłużeniem tych gór wtopionych w zatokę, no bo i zmierzamy ku zatoce w tym momencie. Wracać będziemy wodą.
Ciao Mario.
Hej! Nie ma żartów. Dobrze, że już poćwiczyliśmy w Hanoi, bo tutaj ruch w górach jak w mieście. Teraz jesteśmy na jeszcze węższej drodze. Gdzieś tam w dół doliny. Mijamy się z innymi grupami. Hello! <laughs> Hey! <laughs> Hello, hello! <laughs> Hi there. Hello. No, to byli na pewno UK, grupa UK. Seniorzy. No, super miejsce. Trzeba na głowę trochę uważać też, bo niektóre te drzewka dość nisko. Ale przejazd taki tunelowy, fajny w roślinności. A teraz przez jaskinię. To będzie fajnie. Ha, ha, ha! No to pewnie niewiele zobaczycie. Można na kogoś wjechać wręcz. Ale już się światło powiększa, więc może zobaczycie coś. No, taka mała jaskinka na przejażdżkę. No i chyba wyjeżdżamy z powrotem na górę, na główną drogę, bo sensem była ta jaskinia. Okej, jest ładnie, ale jest bez przerzutek. W nagrodę będzie zjazd 10-stopniowy. Trochę się tylko strach rozpędzać na tych rowerach. No właśnie, trzeba uważać na takie niespodzianki. O, jak tu. No ale zobaczcie to. Pięknie. Pięknie, tylko mi się aż gimbal skrzywił. Muszę wyłączyć. Prześliczna okolica. I jeszcze bugenwille. Nie myślałem, że tutaj je też spotkamy. Dużo ich tutaj rośnie. I dziko, i tak pewnie półdziko, bo obsadzone są między nimi drogi nimi. Tak jest, widzę cię. O, tutaj też byłoby ślicznie popływać.
Pam, param, param. O, pan Tomek przede mną. Też robi zdjęcia. Dzisiaj ludzie wszystko dokumentują. Teraz biegnie dziewczyna i też filmuje. Hello! Hi. Hello! No, dziewczyny, klub seniora z Australii chyba. Ale fajnie. Boskie są te krajobrazy, naprawdę śliczne. A niebo do tego dokłada dzisiaj swoje 5% dodatkowe. O, jedzie kolega z Nepalu, Rajiv. No nie, nie dojeżdża na razie. Przecudowne. Cała dolina pomiędzy górami. Mam wrażenie, że ona po prostu połączy się z morzem, albo może nawet już jest to fragment zatoki. Tak, już tam są statki. Tak naprawdę to jedziemy brzegiem zatoki. How are you there?
I'm good, enjoying! This is crazy! How are you?
It will be the first avalanche in Vietnam.
This good place to be.
Yeah, great, great, fantastic. Rajiv jest właśnie z naszej grupki tutaj z Nepalu razem ze swoim kuzynem. Przewodnik górski. No i ślicznie. Chyba dojechaliśmy, bo tu grupka zsiada. Okej. No nie może być lepiej. No można powiedzieć, że to był trzeci etap dzisiejszej podróży. Trekking,
Obiad, rowerek.
rowerek. A teraz Jeszcze woda.
Przed nami jeszcze łódka.
Mega dzień.
Wszystkie atrakcje naraz.
No, czyli właściwie dojechaliśmy do tego, co widzieliśmy wczoraj z łodzi.
No.
Pięknie. Tomek, left or right?
Right. Thank you.
No to dobrze. To piłujemy dalej.
À, khách đây còn mấy khách của bên Vịnh nữa mà. Khách của mình á.
Nie jest tak łatwo się, Tomasz, wyzwolić teraz.
You lost. You lose.
Come on. Free time for everyone. Be lazy now, yeah.
I'm not lazy, I'm
No to mamy dodatkowy bonus w postaci powtórki małej. Płyniemy sobie znowu przez zatokę, wracamy do Cat Ba. Nie wiem, czy nie jeszcze w lepszej pogodzie niż wczoraj. Jest takie cieplutko, fajny wiaterek, wspaniały. Słońce powoli też schodzi na dół. A na pokładzie mamy zwariowaną też ekipę. Jest gość z Portugalii, który cały czas opowiada, z kim, gdzie i ile wypił i czy w Polsce się nadal pije bardzo dużo wódki i tak dalej. Taki temat międzynarodowy, aczkolwiek zaczęliśmy od futbolu. Mega fajna, fajna wyprawa w sumie. Jeszcze chyba to nie koniec, żeby było jeszcze śmieszniej. Jeszcze chyba będzie czas na coś jeszcze. Część z nas, z naszej grupy dzisiejszej wybiera się już dzisiaj z Cat Ba w dalszą drogę, więc przyspieszyliśmy chyba, bo miało być chyba jeszcze pływanie. Nie wiem, czy ono będzie, czy nie. Natomiast my na szczęście jeszcze spędzamy wieczór w Cat Ba i dopiero wyruszamy rano. No i kolejna aktywność. Gdy już się wydaje, że jest wszystko, to teraz zatrzymaliśmy się na takiej pływającej przystani, tak jak wczoraj wioski rybackie. I proszę bardzo, dla chętnych znowu kajaki. Ja dzisiaj do chętnych nie należę. Dzisiaj zostaję na pokładzie i podziwiam, podziwiam, odpoczywam. Jestem po prostu w niebo wzięty, bo okolica jest powalająca. No i kot jest, i pies, to dla wszystkich coś jest. Psitul, psitul.
त्यो थाक्यो भए त्यो नराम्रो होला मैले तपाईँलाई।
Dzień dobry. Okej. Cześć, mordka. Cześć, no fajny jesteś. Jesteś rybacki pies, tak? Jola dorwała kłeta. A psa już mam na wylot, już polazł gdzieś pode mną. Tam możesz zrobić zdjęcie z tyłu.
Jest na wylot.
Mam psa na wylot. Ten pies tu żyje sobie na wodzie. No nie masz towarzystwa psiego, nie? Masz fajnego kota tu do towarzystwa, tak? Co tam fajnego pachnie tutaj, co? Dawno tak nikt nie głaskał pewnie, co? Rzadko się trafia. Wszyscy na te kajaki tylko. No i zazdrość przyszła. Przyszła zazdrość psia? No pewnie, bo jest okazja, wreszcie jakiś turysta się zajął zwierzętami, a nie tylko jakimiś trekkingami i innymi rzeczami, nie? Jak tam? Co, pasuje ci to? <laughs> No hal.
À đây.
Dog living in the sea.
Dạ.
No, fajny jesteś. Fajny jesteś, ja cię lubię, tak. Wreszcie jakiś merdający pies. Chodź. Chodź, ja cię lubię, chodź. Chodź, ja cię podrapię, chodź. Dobry pies. Dobry pies. Good dog. Pieszczochy.
Này có đón bạn không?
Wszystko to są pieszczochy. Everywhere the same. They like the same. Hodowla ostryg. Czyli co, małżeństwo sobie żyje tutaj, tak? Tylko para, z tego co słyszałem.
A to nie wiem, nie słyszałam.
Tak. Przyjmują ludzi na kajaki i prowadzą takie małe gospodarstwo. Tam kaczki słyszałem, że nawet są. No i mają wesołego psa.
Patrz, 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 patrz.
Psa zaczepiacza, pierwszego takiego tutaj.
Łapkę daje.
Psa, który ma swojego kota też. No, chętni sobie popłynęli tutaj w zatoczkę. Też pięknie. A my sobie posłuchaliśmy trochę, jak tu się żyje. No, podziwiam, że dzisiaj po sezonie taka duża łódź jest do dyspozycji tak małej grupy. Pierwsze oczywiście skojarzenie takie typowo ekonomiczne. Wiecie, jakie jest, nie? Kosztów bardzo, bardzo dużo. Turystów teraz bardzo, bardzo mało. No ale coś trzeba robić. Pies ustawia kota. Magda, zobacz. Zobacz. Pies ustawia kota, łapie go za udo. Jęczał ten kot, także nie wiem, czy to było dokładnie pieszczotliwe. No, koniec kajakowania, pogadaliśmy sobie. Pora spływać dalej. Chcesz orzeszka?
Nie, już jadłam.
No masz, jaki ładny.
Z ręki mnie karmisz?
Zobacz, jaki ładny, no właśnie.
Czy mam z ręki ci jeść?
No masz, no. No masz, no. Będzie to już dzisiaj ostatni wieczór w Cat Ba, także znowu zmieniamy miejsce. Nadal pozostajemy w Wietnamie i będziemy przemieszczać się tym razem na południe od Hanoi do miejsc, w których znowu będziemy aktywnie spędzać czas, ale o tym pewnie opowiem Wam już w kolejnym filmie. Jest kilka, kilka godzin, ale można się zżyć z ludźmi, nie? Przez parę godzin, nie?
Đấy, Khánh ơi, dẫn sáu bạn này đi này cho xem chung cái này, giới thiệu. Bye guys, thank you. Hey. So other people just say here moment nha. Babylon, Babylon.
Także mam nadzieję, że dzisiaj trekking, rowery, pływanie, wszystko było bardzo interesujące, bo dla nas to był po prostu dzień marzenia.
So how you feeling now?
Great! <laughs> No i kończymy w porcie w Cat Ba. Czułe pożegnania, normalnie jakbyśmy byli na rocznym rejsie ze wszystkimi, ale tak to jest, jak się pogada z każdym, wymieni trochę opinii, trochę opowie o swoim życiu, to się potem żegna, jakbyśmy razem, nie wiem, szkołę ukończyli. No a teraz do busa i wracamy do miasta, do Cat Ba. Tutaj? Yeah.
Hai khách Tùng Quang, à bốn khách Tùng Quang.
Tong Quan is ours, yeah, four people.
I hope you've got subtitles for your videos.
Yeah. <laughs> Trzymajcie się i jak zwykle na koniec jeszcze na pewno będą przebitki. Do zobaczenia w kolejnym filmie, w kolejnych miejscach gdzie indziej. No to pani nas namówiła.
To co?
Ja ice creamów nie będę brał. Nie, ja sobie wezmę tą kawę na zimno, kokosową. A pani nas namówiła, pokazała, że jest bardzo dobre.
What is silver coffee? What is it? With
Milk, the coffee,
Small coffee, yeah? Big milk. Salt.
salt. Is it good? Do you recommend?
Yeah? Do you like? Yeah? Okej, nie rozumiem.
Okay. So one coconut coffee, one
One for me coconut cold. Coconut.
coconut, cold, cold.
Coconut? Not hot.
One salt coffee, and this i słona kawa, no to zobaczymy.
O, Magda będzie próbowała słonej kawy. No a tutaj dla waszej wygody macie menu, nie? Możecie sobie wziąć kafę Den, kafę Sila, kafę Bak Siu, no i tak dalej. Ale spoko, jest też angielskie menu. No bo lassi jest zrobione bardziej na takim, lassi to jest taki kefiro coś, nie? Takie rzadsze. O właśnie. Magda się zgadza, okej. A tutaj jest jako mango smoothie, także nie mango lassi. Ale nic, trafiliśmy do lodziarni, więc trzeba próbować. Magda próbuje mix coconut ice cream, czyli może wymieszać sobie 4 kulki. Wymieszała sobie i zaraz zobaczymy, ile namieszała. Korespondujemy z Hugh, czyli z naszym przewodnikiem dzisiejszym.
Tak, bo wysłał nam podziękowania za wspólnie spędzony czas i że wybraliśmy wycieczkę z ich firmy po Parku Narodowym na Cat Ba. Przysłał nam też kilka zdjęć, które zrobił dla nas, więc odpisaliśmy mu też, że jesteśmy jeszcze raz bardzo wdzięczni za ten wspaniały czas spędzony na trekkingu i poznanie super ludzi. No i on po raz kolejny napisał, że docenia naszą wiadomość i że jest szczerze mu przyjemnie spotkać i dzielić z nami te wspaniałe momenty. Docenia ciepłą i pozytywną energię, która była podczas tego tripu i życzy nam kontynuacji wspaniałej podróży przez Wietnam, pełnej przygody, zabawy, wspaniałych doświadczeń i niezapomnianych wspomnień.
Super. No ludzie tutaj są marketingowo też są świetnie ustawieni, bardzo empatyczni, ale też jak zamawiacie jakikolwiek hotel na przykład przez Booking też, to momentalnie przychodzi wiadomość z hotelu. Nie ma opcji. Z każdego hotelu przychodzi od razu wiadomość.
I jest momentalnie podziękowanie za wybór, dziękujemy za to, za tamto, zapraszamy, czekamy, pokój jest gotowy. Ale także jest od razu informacja o tym, co może oferować hotel, że oferują przejazdy, autobusy między miastami, trekkingi, różnego rodzaju opcje, pakiety, łódki itd., itd., w zależności jakie atrakcje są w danym mieście. Coś oczywiście buczy, jak się nagrywa, no ale tutaj to już mnie nie dziwi absolutnie. W sumie to nie próbujemy zrozumieć tych wszystkich tutaj menu zapisów, ale jak chcecie spróbować, to tutaj koło tego pana jest taki duży właśnie baner i tam są te wszystkie kem, choi, dua, kap, ciap, kem, dua, tra, sua i w ogóle. Nie wiem, o co chodzi. Na razie rozgryźliśmy dosłownie parę pojedynczych słów. Po kilku dniach też mogę powiedzieć, że ceny mniej więcej już zaczynamy rozgryzać. Znaczy, jeśli dania na przykład są w granicach 40, 50, 60 tysięcy, takie dania obiadowe, to jest to fair cena. Nie zawiedliśmy się raczej na rodzaju jedzenia, tak? Posiłki takie uliczne są ok. W restauracjach czy też w jakichś barach. W takich bardziej fancy miejscach są to już dwukrotnie, czasami więcej, krotnie wyższe ceny, po 150-180 tysięcy nie batów, dongów. Na przykład woda, która tutaj obok mnie stoi, mała woda z reguły kosztuje około 10 tysięcy, taka normalna cena, 10 tysięcy dongów. Czasami w sklepach widzę, że 12, ale bywało 6 na przykład też można taniej kupić. Podejrzewamy, że u takich tak zwanych babć przydrożnych, które handlują kilkoma rzeczami, czasami mają też na stole mineralną, pewnie można ją kupić też jeszcze taniej. Co ciekawe, restauracje nie nabijają ceny za bardzo na wodzie, czyli jak kupuje się jakieś dania, no to jednocześnie kupując wodę widzimy, że ta cena wody w restauracji też na przykład jest 10 czy 12 tysięcy dongów. Nie jest to jakaś przebitka, na której restauracja chce mocno zarobić. Ok, coconut coffee, piękne, kolorowe i po raz pierwszy zamówiona słona kawa, salt coffee, ta tutaj, posypana zresztą z wierzchu chyba właśnie solą. I te miksowe lody, w tym jedna kulka jest durianowa, więc Magda nadal jest fanem durianu. Moja kawa kokosowa też wygląda nieźle. I jest tutaj fajny kiciuś, taki malusieńki kotek. Szuka jedzenia chyba. Okej. No to ciekaw jestem, jak tam słona kawa wejdzie. I co, jak tam durianik w lodach?
Bez szału.
Nie no, nie mówię, że to jest złe, ale też nie jest to chyba coś, co bym chciała powtarzać.
Okej. I lody na razie przeciętne, tak?
Tak, takie mało kremowe są.
Okej, ale kawa solna.
Solona kawa bardzo fajna.
Nie zawiera ona chyba tak dużo tej soli, bo nie narzuca się. Moja kawka kokosowa tradycyjnie, na zimno oczywiście o tej porze. Trudno powiedzieć, że to jest bardzo mocna kawa, więc można sobie strzelić, to taki bardziej deser. I tak ją traktuję. Także całkiem, całkiem. Lodziarnia nieduża, deserownia. Takie dosłownie małe, małe pomieszczenie. Nie? Także jak wiele tutaj takich miejsc, kilka stolików i całkiem spora oferta. No, Jola wzięła sobie sticky rice ice cream, też coconut, tak?
Coconut sticky rice ice.
No. I taki trochę jak czerwona kapusta nawet bym powiedział, nie buraki, nie?
Tak. Modra.
Modro kapusta.
Modry ryż.
Z modro kapustą.
Ciekawe wrażeń jestem twoich. Po raz drugi spotykamy Miśka. Patrz, on idzie tam. On poszedł do siebie. Poszedł do siebie. Czyli pies jest, okazuje się, pies jest z zakładu fryzjerskiego. To dlatego on jest taki stylish, słuchaj. Okej. Ostatnie wieczorne wejście do naszej bazy. Jest. Podniósł się leciutko pan. Generalnie luzaki tutaj są.
Zobaczymy toilet paper.
Nie wiem. Teraz zapytam. Hello?